Kolejny dzień w Meksyku, ale od razu tak na początku, jak mi zwrócił mój kuzyn uwagę, bo jest na poważnie albo za poważnie. Także z uśmiechem, na wesoło, dziękuję Krzysiu, szczery uśmiech, chociaż o zęby się nie dbało całe życie, wszystkie szczoteczki do zębów połamane, ale śmiejemy się, na wesoło. Także miał być, i muszę wyeliminować to właśnie także eliminuję, żebym pamiętał. Miał być kanał na YouTubie podróżniczy, krajoznawczy, później miały być ciekawostki budowlane, a skończyło się tak jak zawsze kanał kulinarny. Dzisiaj zaczynamy. Jajecznica po meksykańsku. Składniki. Boczek, no w naszym wypadku ze sklepu, ale jak to ma, no to proponuję wyhodować krowę albo byka, zaszlachtować i można mieć swoje mięso. My już to tam zrobiliśmy, ale jeszcze nie w Meksyku, robimy to na razie w Stanach. Oczywiście, jak po meksykańsku, musi być cebula, najlepiej z ogródka, pomidory, też najlepiej z ogródka, jajka, wiadomo, najlepiej od kury i dorzucimy do tego awokado. <clears throat> Składniki są już przygotowane, patelnia, odgrzewamy patelnię, najlepiej każdy według swoich upodobań do odpowiedniej temperatury, ale proponuję już na taką dobrze rozgrzaną. Zaczynamy od boczku, lekko przypiekamy, aż się wytrąci tłuszcz. O, jeszcze ważna uwaga, boczek, jak już ze sklepu, to najlepiej tłusty. Wytrąci się lekki tłuszcz, wrzucamy cebulę i czekamy, aż się lekko zarumieni. Po wytrąceniu się tłuszczu na patelni dorzucamy poprzednio ładnie skrojoną w kosteczkę cebulę. Możemy to wszystko wykonywać w rytmach dobrze znanej meksykańskiej melodii La Cucaracha. La cucaracha, la cucaracha. I zaokrąglonymi ruchami dookoła staramy się wszystko ładnie wymieszać. Będziemy czekać aż do momentu, kiedy cebulka nabierze złotego albo jak kto woli brązowego koloru. Kolejny element tej układanki to ostatni albo przedostatni składnik na naszą patelnię – pomidory.
I znowu w rytm znanej melodii La Cucaracha spokojnym, jednostajnym ruchem mieszamy wszystkie składniki na patelni. No i doszliśmy do punktu kulminacyjnego, tak zwany gwóźdź programu, czyli jajka. Niektórzy jajka wolą wymieszać, niby wtedy powstaje powietrze, że lepiej to się po prostu układa na patelni. Ja mam inną metodę, wbijam jajka, żeby później sobie ułatwić trochę pracę w kuchni, mniej sprzątania, ale chodzi przede wszystkim o to, że inaczej się ścina białko, inaczej się ścina żółtko i chodzi przede wszystkim o konsumpcję jajek, żeby wyciągnąć z nich jak największe wartości odżywcze. Także proponuję nie mieszać ze względu na inną temperaturę ścinania. I teraz dorzucamy jajka. Szkoda, że nie czujecie tego zapachu. Mogę Wam tylko obiecać, że jest wyśmienity. Nie mamy niestety soli i pieprzu, ale zrobimy, że niby ją mamy. Także odrobina soli, no i pieprz. Cilantro też nie mamy, ale się obejdziemy. I teraz znowu wszystko delikatnie wymieszamy. No i tak przyrządzoną jajecznicę podajemy do stołu. Aha, żeby nie przypalić tutaj tego drzewa, najlepiej to postawić sobie na deseczce. Do tego mamy jeszcze po połówce awokado i przed chwilą też byłem na zakupach. Prosto z patelni mamy też tortillas. A tak jeszcze mała uwaga, gdyby ktoś nie chciał śledzić naszych poczynań odnośnie zakupu domu w Meksyku w formie filmowej, to polecam książkę, która się oczywiście ukaże za jakiś czas. Powstaje tutaj w formie pisemnej. Także zachęcam gorąco też do nabycia książki, która się ukaże też w najbliższym czasie. No i kończymy to oczywiście tradycyjnym deserem meksykańskim. Czyli odrobinę bitej śmietany albo pełno tłustego jogurtu i lokalne owoce. Nam udało się tutaj zebrać po drodze maliny, jagody, a ja sobie jeszcze dorzuciłem to tutaj od sąsiada z działki, z tak zwanego szabru, pomarańcze. A to są akurat mandarynki. I oczywiście możemy to tradycyjnie spożyć przy stole, ale też możemy trochę wygodniej na kanapie.